Biogazownia ma powstać na oczyszczalni ścieków w Bytkowie. Przemawiają za, za tą lokalizacją trzy aspekty. Społeczny, ponieważ teren oczyszczalni jest na terenie przemysłowym. Najbliższe zabudowanie jest pół kilometra stąd, także w miarę instalacja jest oddalona od zabudowań mieszkalnych. Pod względem ekonomicznym wszystkie dzisiaj dowożone odpady praktycznie przechodzą tutaj przez punkt przeładunkowy, który znajduje się w tej lokalizacji, przechodzą przez PSZOK, wytwarzane są na oczyszczalni ścieków, osady ściekowe, tak więc wszystko i tak trafia w ten punkt, gdzie zostaną przetworzone, zostanie wytworzona energia elektryczna cieplna, która zostanie, jak już wcześniej mówiłem, wykorzystana w stu procentach na oczyszczalni ścieków, tutaj w całym kompleksie, my, uniezależniając od, nas od dostawców zewnętrznych. Pod względem ekonomicznym wytworzona czysta, zeroemisyjna energia zostanie w, w stu procentach wykorzystana na działalność oczyszczalni ścieków, naszej siedziby, instalacji PSZOK, punktu przeładunkowego, także zostanie zużyta na cały kompleks odpadowo-kanalizacyjny, który znajduje się tutaj w Bytkowie. Kolejnym argumentem budowy biogazowni tej lokalizacji jest aspekt logistyczny, ponieważ wszystkie odpady, które mają być przetwarzane w planowanej inwestycji, są praktycznie albo zbierane od mieszkańców, zbierane od mieszkańców i docierają tutaj do tej lokalizacji, zbierane na PSZOK-u, który też tutaj się znajduje, i wytwarzane przez oczyszczalnię ścieków, chodzi o osady ściekowe wytwarzane też na miejscu. A więc wszystkie odpady, które dzisiaj zbieramy od mieszkańców, trafiają na oczyszczalnię ścieków, tak samo wytwarzane, tak więc nie ma tego, nie będzie, omijamy transport zewnętrzny, bo nie musimy po prostu przeładowywać i wywozić na zewnątrz tych odpadów. Także wszystko będzie przerabiane w tym jednym miejscu.